Merytoryczny, odpowiedzialny, inteligentny, kompetentny, kontaktowy, paleta zalet, jakie powinien posiadać prezydent, jest bardzo szeroka, bo to generalnie powinien być człowiek ze złota. Mądry i sprawiedliwy, ale i odważny i nie bojący się podejmować trudnych decyzji. Czy taki jest obecny prezydent Piotr Krzystek? Oczekiwania zostaną zweryfikowane przy urnach. My jednak postanowiliśmy zapytać o największe zalety kandydatów aspirujących.
Jestem odważny, zdecydowany. Myślę, że znam Szczecin i to jest taki, znam dobrze ten Szczecin, także myślę, że to są takie argumenty, które są niezbędne do tego, a oprócz tego no, wiele różnych pomysłów na funkcjonowanie tego miasta.
Pierwszy do prezydenckiego wyścigu stanął Dawid Krystek z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Czy jest tak odważny jak Artur Szałabawka? Ba, nawet bardziej, ale jest też człowiekiem dialogu, który chce oddać miasto mieszkańcom i będzie ich częściej niż Piotr Krzystek pytać o zdanie.
Podstawową zaletą Dawida jest to, że ma zdolność koncyliacyjną, czyli to, co jest potrzebne naszemu miastu bardziej niż awantury, przepychanki polityczne, czy też jakiś chory populizm. Jest to człowiek, który ma entuzjazm, wiedzę, a mnie przekonał tym, że potrafi do siebie, do swojego programu, a właściwie nie do programu, do swojej oferty, przekonać innych ludzi.
Na tej wspaniałej liście zalet kandydata SLD nie ma jednak jednej cechy – charyzmy. Politolodzy zgodnie twierdzą, że jakoś tak Dawidowi Krystkowi opornie idzie przekonywanie do siebie wyborców. Złośliwi mówią nawet, że jedyną zaletą lidera szczecińskiej lewicy jest nazwisko, prawie takie samo jak prezydenta Krzystka.
Cóż to jest charyzma w polityce? Jeżeli mamy ciągnąć i zbierać ludzi do tego urokiem osobistym i charyzmą, jak to pan powiedział, to wie pan co, powiem szczerze, że ja serdecznie dziękuję, bo wybory to nie jest konkurs piękności.
Charyzmy za to na pewno nie brakuje radnej Małgorzacie Jacynie-Witt. Niektórzy mówią nawet, że charyzmy ma w sobie za dużo. Jedno jest pewne, tą kandydatkę albo się uwielbia, albo się jej nie znosi. Radna potrafi swoje wyborcze, ale nie tylko wyborcze zalety wymienić jednym tchem.
Ogromna wiedza i doświadczenie zdobyte przez te wszystkie lata funkcjonowania zarówno w gospodarce, jak i przede wszystkim w samorządzie. 20 lat prowadzę duże firmy, 12 lat Rada Miasta Szczecin, Sejmik Województwa Zachodniopomorskiego. Wiedza ogromna, wiedza ogromna zarówno o biznesie, jak i o samorządzie, umiejętność współpracy, otwartość na współpracę z ludźmi.
A co z obecnie urzędującym prezydentem Piotrem Krzystkiem? O nim i o jego zaletach świadczą najlepiej jego osiągnięcia. Proszę bardzo, piękne nowoczesne kąpielisko Arkonka, cmentarz przy ulicy Bronowickiej czy otwarta niedawno hala widowiskowo-sportowa. A wady? Tutaj nawet nie musimy zmieniać tablic na ekranie. Arkonka opóźniona 2 lata, cmentarz podobnie, a hala prawie rok. Ale ważne, że się buduje. Nie będziemy wspominać o Alei Kwiatowej przemianowanej na Aleję Betonową, czy Wyspie Grodzkiej, przy której geolodzy zachodzą w głowę, ile piasku trzeba jeszcze usypać, by nie osiadła. Znaczna część kampanii wyborczej odbywać się będzie tej jesieni w internecie. Artur Szałabawka wyznał ostatnio, że w młodości był skinem. Internauci szybko podchwycili temat.
To, co ja robiłem w młodości, to jakiej muzyki słuchałem, No to są fajne wspomnienia z dzieciństwa, ale to nie jest ważne w obecnej chwili, w tym, co się dzieje w mieście. Coś, co miało miejsce 20 parę lat temu, było miłe, jak dla każdej osoby, która jest młoda, no ale minęło i teraz mamy do czynienia z miastem, z problemami miasta, z problemami na ulicy Jagiellońskiej, którą w tej chwili właśnie zamykają. I to są problemy miasta Szczecina.
Jeszcze wdzięczniejszym obiektem do satyry zdaje się być radna Małgorzata Jacyna-Witt, która z racji na swoją kontrowersyjną osobowość doczekała się alterego, czyli Pacynki, która w internecie ma już ponad 1000 polubień. Profil jest śmieszny, choć sama radna chyba nie czuje się nim przesadnie rozbawiona. Czuje się pani hejtowana czasami?
Oczywiście, że tak. Każdy polityk jest hejtowany. Hejterzy są świetni. Hejterzy wstają rano i mówią, komu tu przywalić, i przywalają wszystkim najlepiej. Bez względu na opcje i na poglądy, po prostu takie przywalanie dla przywalania. No cóż, no tacy jesteśmy.
A Pacynka jest hejtem według pani?
Myślę, że tak. Pacynka jest ewidentnym hejtem kilku osób, które próbują zdyskryminować, zdezawuować jakąś tam osobę, w tym wypadku mnie akurat.
W tym całym wyborczym galimatiasie kandydatem bez wad zdaje się być kandydat Platformy Obywatelskiej. A dlaczego? Bo po prostu jeszcze go nie ma. Chociaż internauci mają pewne sugestie.